Jeżeli chodzi o to, z kim przychodzi dziecko na badanie O Z S S, to zazwyczaj jest to rodzic, który w danym dniu tym dzieckiem się opiekuje. Więc jeżeli jesteś rodzicem wiodącym, no to jest większa szansa, że to właśnie Ty przyprowadzisz tego dnia dziecko do ośrodka. Pamiętaj, że wcześniej dostaniesz oczywiście wezwanie ze wskazaniem określonego dnia i konkretnej godziny, kiedy masz się stawić do takiego ośrodka. Pamiętaj też, że od momentu, kiedy przekroczysz próg ośrodka, będziesz monitorowany. To znaczy będziesz nagrywany zarówno pod względem dźwięku, jak i obrazu. Następnie będziecie razem z drugim rodzicem i dzieckiem czekać na przybycie biegłych. To, jak zachowujecie się razem, jaką dynamikę macie, również będzie podlegało ocenie. Warto zatem nie ulegać za bardzo emocjom. Jeżeli masz pytanie, jak wygląda takie badanie O Z S S albo jak przygotować się właśnie do takiego badania, zostaw pytanie lub komentarz poniżej, a ja postaram odpowiedzieć się na nie w kolejnych rolkach.